I kolejna odsłona Dni SGGW Anno Domini 2022 po tej długiej przerwie. No bardzo, bardzo chcieliśmy bardzo, bardzo aktywnie spędzić ten dzień i spędzamy, zakładając pierwszą na naszym kampusie łąkę kwietną. Dzięki Fundacji Łąka i Pani Łąka. I tu przedstawię głównych sprawców. Jest to Pani Łąka, Pani Natalia Podyma i po prostu Łąka, Grzegorz Walkiewicz i Maciej Podyma. I oczywiście ten dzień absolutnie nie udałby się, gdyby wśród nas nie pojawił się sponsor, firma Biolider Biogen for Garden i pani Anna Struk. Dzięki pani Ani mogliśmy się dzisiaj spotkać i będziemy mieć tę pierwszą kwietną łąkę. Zapraszamy wszystkich do tego, aby przychodzili, obserwowali, patrzyli, jak ona się pięknie nam rozwija, zmienia i jak bardzo całe to wnętrze naszego parku, naszego starego kampusu w otoczeniu tego niezwykłego platana, jak bardzo się zmienia.
Więc teraz się troszeczkę sprawdzimy Państwa wiedzę. Proszę sobie wziąć szczyptę i proszę rozpoznać przynajmniej dwa gatunki, które znajdują się w tej mieszance. Proszę, nasiennictwo, tak. Proszę. Mała podpowiedź z fiolkami, Grzegorz przejdzie, może pokazać. Proszę. Mała podpowiedź. Mamy takie małe nasiono, które się czepia. To jest rzepik. Jeszcze raz.
Ten rzepik?
Nie, rzepik to jest ten, to jest rzepik.
To malutkie.
Tak, tutaj. To jest rzepik, czyli mamy rzepik, który się czepia. Mamy też kozibród łąkowy, który przypomina, gdy ma aparat lotny, przypomina dmuchawca mniszka pospolitego.
To długie.
Misiek, powiedz o jaskrze.
Jaskrze. Mam ciekawostkę dotyczącą jaskra, jego płatkach, które są wyjątkowe w świecie kwiatów. One odbijają słońce, są takie połyskliwe. Naukowcy bardzo długo zastanawiali się, dlaczego tak wygląda jaskier i zbadano płatki jaskra. Odkryto, że pod cienką warstwą skórki epidermy z barwnikiem znajduje się warstwa powietrza oraz skrobi i dzięki temu jaskier potrafi odbijać światło. Niestety tutaj jesteśmy teraz w cieniu, ale jak nachylę rękę i bym trafiła w słońce, ale chyba nie ma szansy tutaj, to on odbija światło i później naukowcy zaczęli się zastanawiać, dlaczego? Dlaczego on tak robi? I to jest po prostu taki mały bat reflektor, jak Batman miał swój reflektor, tak on odbija słońce, dzięki czemu owady są w stanie go znaleźć oraz Jako że jaskier jest heliotropem, czyli podąża za słońcem, jak jest zimno i pochmurno, on jakby układa płatki w kształt takiej anteny satelitarnej, skupiając promienie słoneczne w środku, tutaj, gdzie są pręciki z pyłkiem i ten pyłek szybciej dojrzewa. I jaskier potrafi mieć wyższą temperaturę o kilka stopni niż otoczenie.
Czy ktoś ma jeszcze nasiona w swojej ręce? Dobrze, proszę wyrzucić. Spróbować wysiać równomiernie. Niestety słabo to widzimy, tak? Jeżeli mamy nasiona, które wysiejemy po prostu tak prosto do gruntu, no to ich nie widzimy, nie wiemy, gdzie wysialiśmy. Jest też ich tak mało, ponieważ wysiewamy tylko 3 gramy na metr kwadratowy, z 10 razy mniej niż trawy. One też nie mają kontrastowego koloru, więc musimy je zmieszać z...
Mieszamy je z wermikulitem, to jest taki specjalny minerał, proszę zobaczyć. On jest ekspandowany przy wysokiej temperaturze. Podobnie trochę jak ryż preparowany czy coś takiego. I ten właśnie wermikulit jest takim świetnym nośnikiem. Mieszamy go w takich proporcjach, żeby go było 10 razy więcej niż nasion łąkowych przynajmniej. I zobaczcie, że poprosimy panią doktor o sypnięcie. O, zobaczcie państwo, że w momencie, kiedy on upada na miejsce, jest kontrast.
Proszę bardzo.
Tutaj, przepraszam, damy jeszcze. I bardzo proszę, Magnificencjo, bardzo prosimy o pierwszy rzut. O, bardzo proszę. Poszły pierwsze nasiona, szanowni państwo. I teraz wszyscy razem rzucamy. Teraz robimy tak, że w trosce o państwa buty nie będziemy robić, nie będziemy wchodzić, tylko będziemy szli dookoła. Po trawie idziemy dookoła, idziemy dookoła i siejemy. Tak, możemy iść dookoła. Umówmy się, że ja tutaj w środku wysieję. Dokładnie, z uwagi na to, że wiatr troszkę nam niesie te nasiona, to faktycznie niekoniecznie zawsze te nasiona wpadną tam, gdzie byśmy tego być może chcieli. Dlatego przy kolejnym przejściu po prostu te miejsca, które są gdzieś tam puste, poprawiamy, zakrywamy. <clears throat> Oczywiście jako Fundacja Łąka wysiewamy metrów kwadratowych. Gdybyśmy chcieli wysiewać ręcznie, to prawdopodobnie nadal byśmy byli na drugiej łące zakładanej w tym roku. Dlatego musimy... Nie, nie będzie za gęsto. Jest na tyle ta mieszanka taka rozwodniona, że w tym momencie tak.
Słuchajcie, pamiętajcie Państwo, gdzie sialiście, gdzie rzucaliście kwiaty, bo w momencie, kiedy kwiaty wykiełkują, zakwitną, to wtedy będziecie wiedzieli, że to ten nasz konkretny kwiatek, że to ja rzuciłam, rzuciłem i to jest ten kwiat, który po prostu ja wysiałam. To naprawdę robi dużą satysfakcję. Łąka kwietna przyciąga, proszę sobie wyobrazić, nawet 300 gatunków zwierząt. Oczywiście głównie to są zapylacze, to są motyle, to są ptaki, więc to miejsce będzie cały czas tętniło życiem, z uwagi na to, że to kwitnienie będzie cały czas postępowało po sobie kolejne gatunki.
Chciałam przedstawić preparat do regeneracji i stymulacji nasion, które Państwo przed chwilą posialiście, dzięki zastosowaniu preparatu mikrobiologicznego, w którego skład wchodzi kilkanaście szczepów różnego rodzaju bakterii, które będą wspierały zarówno ukorzenianie się tych nasion oraz ich równomierny wzrost, a także w późniejszych etapach zarówno kwitnienie, jak i wybarwienie. Zastosujemy teraz ten preparat na całym obszarze i dzięki temu szybciej ta nasza łąka będzie rosła i szybciej będzie cieszyła Państwa oczy.
Rośliny będą kwitły do końca października, do końca sezonu wegetacyjnego. Łąkę kwietną właściwie pozostawimy nieomal bezobsługową. Jedynym zabiegiem, jaki trzeba wykonać, to jest koszenie. To koszenie będzie dwukrotne, dwa razy w roku trzeba je zrobić, czyli w lipcu kosimy te rośliny, które kwitną wiosną, późną wiosną. Zostawiamy pokos na miejscu przez 2 tygodnie, pozwalamy się nasionom wysypać w tym miejscu, potem zbieramy ten pokos, co jest bardzo ważne, ponieważ łąka kwietna nie lubi zbyt dobrych warunków, to znaczy jeżeli by miała zbyt wiele azotu, weszłaby tu nam pokrzywa, weszłyby nam tutaj trawy, zatem musimy ten teren utrzymać trochę w takim jałowym stanie, takim trochę głodzie, po to, żeby łąka kwietna również miała taką motywację do tego, żeby wypuszczać korzenie. Jak widać tam na tablicach edukacyjnych, łąki kwietne, rośliny łąkowe mają nawet, proszę sobie wyobrazić, korzenie 25 razy dłuższe niż trawy. Dzięki temu sięgają do składników odżywczych i do wody, o której my w ogóle zapomnieliśmy, że spadła. My być może zdaje nam się, że tych opadów dawno nie było i dookoła trawa jest już po prostu wypalona przez suszę, przez słońce, natomiast łąka kwietna nadal będzie zielona. Będzie sobie kwitła. W tym pierwszym roku kwitnie tylko 30% naszej mieszanki i to 30% jest ukłonem w kierunku bardziej estetyki niż ekologii.
Jeżeli chodzi o funkcje ekologiczne, przede wszystkim te rośliny, które są wieloletnie, które w pierwszym roku będą wypuszczały te długie korzenie, będą budowały zielone rozety i które zostaną tutaj na bardzo, bardzo długi czas, będą się po prostu budowały. One w pierwszym roku nie są zbyt efektowne, natomiast są bardzo efektywne. Walczą o to, żeby zbudować sobie właściwe warunki na kolejne lata i wtedy w momencie, kiedy po tym pierwszym roku, kiedy rośliny wieloletnie już zapuszczą korzenie, wytworzą rozety, wtedy ta łąka jest, w cudzysłowie mówiąc kolokwialnie, nie do zdarcia. Jest takim już organizmem bardzo trwałym i rzeczywiście będzie cieszyła oczy. Z uwagi na to, że tu jest kilkadziesiąt gatunków, to faktycznie będą się zmieniały kolory. Może być tak w sezonie, że jak Państwo będziecie przechodzili w jednym tygodniu, to to miejsce będzie na przykład niebieskie, w kolejnym żółte, jak barwy w klapach naszych gości. Wiadomo, symbolizujemy solidarność z narodem ukraińskim. Zatem te wszystkie kolory się tutaj faktycznie pojawią. Wysiew mamy właściwie przeprowadzony, oprysk robimy. <laughs> Jest to naturalny środek. Oczywiście brzegi są ważne. <laughs> Słuchajcie, wiadomo jak to jest. Będą tutaj goście spacerujące alejką sobie obserwować, co tutaj wyrośnie. Oczywiście to jest takie miejsce, jak tylko tutaj przyszliśmy, młodzi ludzie sobie pod tym drzewem tutaj pięknym odpoczywali, więc liczymy na to, że łąka kwietna będzie jeszcze takim dodatkowym wabikiem, nie tylko dla zapylaczy, ale też dla cudownych ludzi.